Siemano. Witam bardzo serdecznie w pierwszym odcinku ze zdrapek. Mamy tutaj 5 zdrapek. 3 zdrapki po 2 zł, 3 zdrapki po złotówkę. Ogólnie seria będzie polegała na tym, że codziennie będziemy otwierali po 5 takich zdrapek, aż nie otworzymy gdziekolwiek głównej nagrody. Co miesiąc będą ogólne podsumowania ze wszystkich zdrapek, wszystkie wygrane, wszystkie przegrane, łączna ilość, no po prostu wszystko dokładnie szczegółowo, chyba nie muszę się tutaj dokładnie rozpisywać. I do tego zapraszam też na streamy Twitch TV /Yeari, tutaj się pewnie pojawi. Tyle. Gram tam w gierki, dzisiaj pewnie będzie stream o godzinie, myślę, 18. Zapraszam. A teraz lecimy do otwierania. Zaczynamy w takim wypadku od pierwszej zdrapki. Jest to zdrapka za złotówkę. Musimy znaleźć 3 takie same kwoty. Kuszą tradycyjnie 2 razy 200, 2 razy czwórka, 2 razy 25 tysięcy. Nie mamy nic. Lecimy kolejna, tym razem kończynka, też za złotówkę. Musimy po prostu znaleźć kończynkę. Mamy kończynkę. I w tym wypadku mamy złotóweczkę do przodu. Proszę bardzo. Super trzynastka. Musimy trafić trzynastkę, znaleźć i mamy przypisaną do niej kwotę. No niestety żadnej trzynastki nie było. Lecimy z kolejną trzynastką. Dobra, mamy trzynastkę, odsłaniamy wygraną i w tym wypadku jest to 2 złote. Dwie wygrane zdrapki. I lecimy z super siódemką, ostatnią zdrapką. Musimy znaleźć siódemkę. Mamy siódemkę jasną, czyli będzie zwykła kwota i w tym wypadku jest to ponownie 2 złote. Proszę bardzo, czyli 3 zdrapki wygrane. Do podsumowania tradycyjnie zapraszam na koniec miesiąca. See ya! Zapraszam Was jeszcze na Instagrama, TikToka, na Twitch TV /Yeari, tam odpalam streamki, gramy w gierki i przede wszystkim przypominam Wam, nie zachęcam Was do hazardu, nie zachęcam Was do zdrapek, nie zarobicie na tym pieniędzy, ja to robię typowo for fun. Po prostu na koniec miesiąca zobaczcie, jak to wygląda. Chcemy sprawić to jak najlepiej, czy cokolwiek w ogóle Można na tym wyjść na zero, czy całkowicie idzie się w dół, jak to wygląda na szali. No bo nie oszukujmy się, na pewno to będzie poniżej kwoty, którą w to włożyliśmy. Trzymajcie się, na razie. Bye.